Cześć wszystkim. Dzisiaj pryskamy kukurydzę. Ostatni kawałek, hektar dziesięć. Wcześniej nie nagrywane było, bo kurde, wiatr trochę wiał tego i szybko, szybko, żeby ten. Pryskamy środkiem mocarz siedemdziesiąt pięć W G w ilości dwieście gram na hektar. I do tego jeszcze idzie drugi składnik Ikanos zero czterdzieści O D w ilości półtora litra yy, na hektar. Ostatni kawałek tej kukurydzy mamy gdzieś cztery i pół hektara. No co? Sprzęt tak jak widać, nasz Władimiriec T dwadzieścia pięć z opryskiwaczem Jar-meta. Nim pryskając yy, wychodzi nam około dwieście trzydzieści litrów yy, cieczy na hektar. Yy, dlatego, że pryskając trzypekiem wychodzi więcej, bo Rusek na trzecim biegu jedzie gdzieś z półtora kilometra szybciej niż e, ten, e, niż trzy P. No i wychodzi wtedy mniej wody, bo trzy pekiem to gdzieś około dwieście siedemdziesiąt litrów mi wychodzi na hektar. Dobra, zobaczymy się po krótkiej chwili. Dobra, jedziemy na pole, podnosimy.
Beautiful and battered, into the forest, cry you and give me what I got. Goodbye so long, I don't know if this is right or wrong. I'ma give it up where I belong. 'Cause every stage just played our song.
No i dobra, idziemy rozłożyć opryskiwacz. Kurde, trzeba trochę podnieść. O, mało gazu. Rusek, kurde, jak jest, bar- jak jest pełniutki pod korek, to ciężko ma kurde z tym opryskiwaczem, bo to jakby go tak do pełna zalał, to może ja wiem, z pięćset litrów wchodzi, może niecałe, tam brakuje mu parę litrów, także ma co dźwigać, jak jest pełniutki, nie? Ale akurat takie kawałki mieliśmy, że tam na żadnym nie ma dwóch hektarów, także pełniutkiego nie lałem. Tak to prawie pod korek, to kurde może z czterysta osiemdziesiąt wchodzi. O, tam dalej widać też Romek pryska sześćdziesiątką, opryskiwacz biarcki. A my lecimy naszym Jarmetem. Tutaj mamy taki kawałek, w tym kawałku jest hektar dziesięć. Także e, te dwieście pięćdziesiąt litrów wody nam wystarczy. Dobra, lecimy.
You were everything my dreams made of. You'll be Prince and I'm the crying dog. If I only were unbreakable. I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my heart was made of stone. Yeah, if I was bulletproof, I love you black and blue. If I was solid like a jewel. If I had a heart, oh, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable, if I had a heart, oh, oh, shoot me with thunder gold. If I was unbreakable, if I had a heart, oh, if I was unbreakable.
W tym roku te kukurydze miały zimno, jak widać. Kurczę, tak było jakoś, no słabo szła ta kukurydza. Nie mogła się, kurde, jakoś bujnąć. Teraz zrobiło się ciepło i strasznie zielono od tych chwastów się zrobiło.
Eee, kukurydza widać już jest, nie jest taka mała, ale, ale te chwasty różne, o. Widać, że ją zaczęły, kurde, gonić. No zabierać jej pokarm, wodę, wodę głównie, bo tutaj u nas wody, kurde, to tak średnio. Eee, nie wiem, ile przez cały maj spadło, bo mieliśmy eee, deszczomierz niedawno kupiony. Przez ostatnie półtora tygodnia spadło około szesnastu litrów. Eee, tak dwa razy padało, raz jedenaście, a raz tak pięć, sześć. No. Eee, jak widać, kukurydza jest siana poznaniakiem, eee, co między, e, znaczy te, międzyrzędzie wychodziły co czterdzieści cztery czterdzieści pięć centymetrów na kiszonkę. Zawsze tak siejemy, gęściej trochę, bo u nas nigdy tak nie wyrastała. Jakieś te kurde lata są takie dziwne i sialiśmy e, gęściej, żeby tej masy zawsze było trochę więcej. No nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie, ale e, no tak siejemy już któryś rok. Już nie wiem, cztery lata siejemy swoim siewnikiem, poznaniakiem. Odkąd mamy agregat uprawowo-siewny, o tak można powiedzieć, bo, bo e, raz pierwszego roku próbowaliśmy e, siać e, ten e, siewnikiem, ale e, trzypekiem, e, przeagregowane i później samym siewnikiem trzypekiem, to kurczę, dużo zostawało na wierzchu, tak nie zagarniała ten siewnik, bo za kołami gdzieś tam ziemia bardziej zbita i, i, i ta kukurydza była na wierzchu. A teraz po agregacie, jak się case'em sieje, to tam widać, że ładnie ten. No wiadomo, że tam nie jest równo posiane, bo tam jak widać, o, miejscami e, są przerwy, miejscami wypadły tam dwa, trzy ziarna, ale e, nieraz widziałem punktowe siewniki, co też kurde, no, no znaczy może nie nowe, ale e, dużo nowocześniejsze i, i ta kukurydza też była różnie posiana, kurczę. Jeszcze jak się wolno jeździ tym punktowym, to jeszcze, ale e, jak ktoś bardzo szybko jeździ, to, to ta kukurydza gdzieś też gubi e, ten rozmiar e, siania. E, dobra, lecimy e, z dwoma następnymi przejazdami, bo już jest prawie dwudziesta, także e, ten, e, żebym się wyrobił, bo kurczę, zaraz będzie rosa wchodzić może i Zrobimy teraz jeszcze poprzeczniak i, i będziemy to jeszcze raz. A później już nie cały będzie szedł opryskiwacz. Tu jest tak trochę sklina. Te działki właśnie takie kurde u nas, te które to nie ma prostej idealnej, tylko kurde gdzieś w jednym miejscu węższa, w drugim szersza, na drugim końcu i to tak właśnie wychodzi. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy złożyć opryskiwacz. O, a tu możecie spojrzeć na naszą rzeczkę Wartę. Rzeka Warta. Woda mała, tak, znaczy mała, średnia, no nie jest, nie jest duży poziom. No tak, koniec na dzisiaj, bo jutro jeszcze jadę opryskać tą kukurydzę na ziarno. Ale tam będziemy pryskać tym opryskiwaczem, najprawdopodobniej tym i e, Ursusem C trzysta sześćdziesiąt. Także może też nagramy coś z tej akcji, zobaczymy jaka będzie jutro pogoda, na co czas pozwoli i w ogóle. No, także na razie do zobaczenia. Yy, wiecie co macie robić, tam dzwoneczek, kurczę, klikać, subskrybować kanał. Lajki, komentarze też mile widziane. Pozytywne jak i negatywne. E, słowa krytyki też są potrzebne. No także na razie, do następnego odcinka.